Wyobraźcie sobie już, że jest tak trochę ciemniej. No i po co ta literatura? Ani ją zjeść, ani wypić. Przydałaby się jaka cenzura, żeby tę literaturę wykpić. Przydałby się kierownik czekista, szczęśliwy posiadacz twardej ręki, który by książki skierował na przemiał i oszczędził nam tej optycznej męki. Niepotrzebna jak powietrze zatrute smogiem. Niepotrzebna jak ksiądz proboszcz, który po nocach ma problemy z dekalogiem.
Szanowni Państwo, witam na czwartym spotkaniu Salonu Literackiego Modnego Krakowa w Piwnicy pod Baranami. Dzisiaj książka absolutnie o Krakowie. Niezwykły przewodnik. Jest z nami autorka pani Ewa Zamorska-Przyłuska. Zapraszamy serdecznie do nas. Spotkanie poprowadzi pan redaktor Mariusz Kuś. Zapraszamy Państwa na scenę.
Nasze spotkanie, drodzy Państwo, rozpoczęło się od naszego prywatnego spotkania. To dzisiejsze spotkanie rozpoczęło się od naszego prywatnego spotkania. Spotkaliśmy się bodaj we czwartek, to był późny wieczór. Oczywiście w Podgórzu, bo gdzieżby inaczej. Mniej więcej w połowie drogi między mną a panią Ewą. I udzieliliśmy sobie to, co Podgórzanie lubią najbardziej robić, czyli krótką pogawędkę. Ta krótka pogawędka mniej więcej trwała około półtorej godziny. I o dziwo nie rozmawialiśmy tylko o książce, a właściwie w mniejszym stopniu rozmawialiśmy o książce, a rozmawialiśmy o różnych rzeczach. Drodzy Państwo, kto się wyjawił z tej rozmowy? Niezwykle ciepła, sympatyczna osoba, która chciała Państwu pokazać Kraków od troszkę innej strony. Nie tylko mury, jak to zazwyczaj mówią przewodnicy, że tu przechodzimy i tutaj jest Wawel, a tutaj jest Kościół Świętego Piotra i Pawła. Pani Ewa zechciała nam to wszystko jakoś nieco uduchowić i ożywić. Drodzy Państwo, zacznijmy tę naszą rozmowę. Pani Ewa dzisiaj zdecydowała się porozmawiać, za co jesteśmy jej bardzo wdzięczni. Książkę wydawnictwo WAM wydało, oczywiście ona jest do nabycia tutaj u nas i możecie Państwo ją nabywać. Wierzcie mi Państwo, że to jest lektura, Jaro mówił, że rozpoczął tę lekturę dzisiaj w nocy, natomiast ja tę lekturę rozpocząłem tydzień temu i muszę Państwu powiedzieć, że jedyną wadą tej książki jest to, że człowiek wsiąka. To znaczy Chodzi głównie o to, że Państwo się przenoszą w świat, którego miejscami już nie ma, nie istnieje. Widzicie Państwo Kraków oczyma innych osób i to jest niezwykle interesujące. Pani Ewo, zaczynając od początku tej naszej pogawędki tam pod lwem, gdzie spotkaliśmy się, co sądzi Pani o architekturze? Czym ona jest dla Pani? Architektura jako taka.
To już jest pytanie niemalże osobiste. Architektura jest niezwykle bliska i jest równie bliska jak literatura. Znaczy to są dwa światy, które się przenikają dla mnie zupełnie tak, nawet nie do końca dla mnie w zrozumiały sposób.
Ale zacznijmy od architektury.
Rzeczywiście architektura jest punktem wyjścia tej książki. Ja może wytłumaczę, na czym polegała cała ta operacja, którą była praca nad tą książką, bo to była operacja. Mianowicie <clears throat> wyszłam od tego, że spojrzałam na miasto jako na scenografię, to znaczy jako na materię, w której rozgrywają się dramaty. Są to dramaty nasze osobiste, to znaczy każdy z nas mógłby napisać książkę o swoim życiu, które się rozgrywa w Krakowie. I odzwierciedleniem naszych osobistych dramatów i dramatów innych ludzi jest literatura. I dlatego potraktowałam literaturę instrumentalnie jako obraz życia. To jest dla mnie bardzo ważne, że to nie są żadne takie eksportowe kwiatki, prawda? Kraków kultowy, taki i inny. To mnie w ogóle nie interesowało. Mnie interesowała literatura jako obraz życia, który nasącza przestrzeń. I w wyniku tej interakcji powstaje nowa przestrzeń, powstaje genius loci, o którym ja ani razu nie powiedziałam w tej książce, dlatego że nie chciałam używać tego terminu jako takiego troszeczkę wyświechtanego i które czasami powierzchownie rozumiemy. Ale rzeczywiście w wyniku tego nasączenia życiem architektury powstaje zupełnie nowa jakość, którą my odczytujemy wtórnie. To znaczy miasto się przeobraża i ja osobiście naprawdę odczuwam to, chodząc po Krakowie, że przestrzeń jest przeobrażona, jest zmieniona poprzez kontekst, poprzez te obrazy, które wniknęły we mnie, które przeczytałam i które są już na zawsze związane z tą architekturą. Dlatego, że jak my coś przeczytamy o danym miejscu, to proszę mi wierzyć, że my już tego nigdy nie zapomnimy. To znaczy to miejsce już nigdy nie będzie dla nas anonimowe, już nigdy nie będzie nieme. Ta historia łączy się z tym miejscem w sposób trwały. Trwały i nierozdzielny. I teraz, jeżeli mogę do celu zmierzyć, i celem jest odczytanie miasta. To znaczy miasto zamienia się w książkę. Ponieważ byliśmy w Podgórzu wtedy i teraz też pan zaczął o tym mówić, więc ja tego doświadczyłam, będąc kiedyś na Kopcu Krakusa, już po napisaniu tej książki, to znaczy patrząc z Kopca Krakusa na miasto, Miałam wrażenie, że wertuję książkę. To jest zupełnie niesamowite, to znaczy w tym skrócie perspektywicznym jak gdyby odczułam natłok tych wszystkich historii, którymi nasączyłam miasto, prawda, w tej swojej osobistej lekturze, którą Państwu proponuję, dlatego że to jest moja osobista lektura, oczywiście to jest ślad moich własnych odczuć. I co jest jeszcze ważne, że z jednej strony to są moje intymne skojarzenia z miejscami, prawda, ale z drugiej strony bardzo dbałam o to, żeby one były uniwersalne. To znaczy, że to, co oczywiście dla mnie jest bliskie, ale mam nadzieję, że dla Państwa też będzie bliskie. I dlatego są tu przeróżne, przeróżne historie, to znaczy historie radosne, szczęśliwe, związane z miłością, ze szczęściem, z podróżami, z narodzinami dzieci, ale są też historie bardzo smutne, związane ze śmiercią, z chorobą, ze słabością, z nieszczęściem, z bólem. Czyli Kraków jest żywy. O to mi chodziło właśnie, żeby zobaczyć Kraków jako żywe miasto, w którym żyli ludzie i w którym te historie się nawarstwiają. Nawarstwiają się w sposób zupełnie nieprawdopodobny, dlatego że to jest fikcja, która się przeplata z prawdą. Ja tego doświadczyłam w taki ciekawy sposób, między innymi rozmawiając z Adamem Zagajewskim o jego stacji przy ulicy Długiej 32, gdzie Zagajewski mi powiedział, że po opublikowaniu powieści Ciepło Zimno, gdzie ta stacja się pojawia, napisał do niego list architekt, który mieszkał na tej stacji po nim, w tym samym mieszkaniu. Także z jednej strony jest to fikcja, ale z drugiej strony my nigdy nie wiemy, gdzie ta fikcja nam się wymyka. Tracimy kontrolę nad tym troszeczkę. I właśnie to jest to, że to życie w Krakowie i Kraków zamienia się w żywą strukturę.
Czyli dla tych z Państwa, którzy jeszcze tego przewodnika nie przeczytali, a propos słowa przewodnik, jeszcze do tego dojdziemy, to jest próba odczytania tej architektury, która jest w mieście, poprzez konkretne zdarzenia, konkretne cytaty z konkretnej literatury.
Zdarzenia i wizje, prawda? Zdarzenia i opisy, bo to są właśnie jednakowo ważne dla mnie sprawy, to znaczy i opis danego miejsca, to znaczy, żeby odczytać miejsce poprzez czyjąś percepcję, ale jednocześnie właśnie poprzez dramaturgię, prawda? To znaczy przez przytoczenie jakichś takich całostek dramaturgicznych, prawda? Czyli zobaczenie małego teatru.
Drodzy Państwo, w trakcie naszej rozmowy tutaj po mojej prawej, a Państwa lewej stronie na ekranie wyświetlają się zdjęcia, które oczywiście związane są z Krakowem, ale także część tych zdjęć jest związana z naszym Podgórzem. Mówię naszym, bo bliskim naszemu sercu. Autorem tych zdjęć jest Albin Marciniak, także obecny tutaj na sali.
Kiedy rozmawialiśmy w trakcie tej naszej pogawędki pod lwem, powiedziała Pani, Panie Mariuszu, ten przewodnik to właściwie urządzenie. Dlaczego?
To już <laughs> wiąże się częściowo z tym, co powiedziałam, to znaczy jest to urządzenie do patrzenia na miasto, to znaczy to jest taki rodzaj okularów, można to też tak nazwać.
Ale subiektywny okular.
Tak, ale właśnie to jest dla mnie ważne, że subiektywne, ale jednocześnie uniwersalne, to znaczy to, co jest to subiektywne dla mnie jako dla człowieka, ale ja przecież jestem człowiekiem tak jak wszyscy i my wszyscy mamy wspólne, bardzo dużo wspólnego, prawda? Czyli ja chciałam, tu nie ma żadnych historii na przykład związanej z jakimiś moimi przodkami, <laughs> w tym sensie to nie jest mój osobisty przewodnik, ale to są rzeczy, które dla mnie są bliskie, ale wierzę w to, że mogą być bliskie dla każdego, dlatego że to są rzeczy bliskie dla nas jako ludziom.
Pani Ewo, w takim razie przenieśmy się w te światy, bo ja będę się upierał mimo wszystko, że kiedy czyta się ten przewodnik, to jeszcze przy okazji oczywiście człowiek ma ochotę przejść się po Krakowie, ma ochotę spacerować, ma ochotę zobaczyć te wszystkie rzeczy, o których Pani pisze, rzeczy, które czasami odkrywa po raz pierwszy. Ale także przenosi Pani do świata, który to już wielokrotnie, jak już wspomniałem, nie istnieje. Choćby ulica Szpitalna, ulica, która dzisiaj zupełnie zmieniła swój charakter.
Tak. Tak, tak. To była ulica Książek i rzeczywiście w moim przewodniku składam też takie swoje, jeżeli pan już naprawdę nalega, <laughs> składam takie...
Nalegam, bo tam jest dużo ciekawych rzeczy, a Pani o tym niezwykle ciekawie pisze i dlatego przenosi Pani ludzi w zupełnie inny świat. Kraków, który nie istnieje, Kraków, który jest piękny, Kraków, który dla mnie po raz pierwszy był magiczny.
O, więc magiczny Kraków to jest bo z tym zlepkiem już w ogóle się nie mogę pogodzić. Chciałam, wręcz chciałam...
Boleje strasznie, no ale tak to jest.
Świetlicki, używam go tylko na zasadzie wykpiwania go, to znaczy wykpiwa go Świetlicki. Ja się znowu posługuję Świetlickim, żeby go wykpić. I chciałam, jeżeli pan już nalega na to, żeby zwrócić uwagę na jakieś ważne dla mnie rzeczy. Ja w tej książce składam różne hołdy. To są moje osobiste gesty w stronę osób, w stronę zjawisk, które umykają, które już nie istnieją. I mogę o tym rzeczywiście powiedzieć jako o moich najważniejszych takich miejscach. Mianowicie składam hołd książkom jako takim w tym przewodniku i to jest rzeczywiście opis tego antykwariatu żydowskiego Himmelblaua, o którym pan być może mówi właśnie z rejonu ulicy Szpitalnej.
Nie tylko Pani w paru miejscach mówi o książkach, o antykwariatach, ale także o księgarni i ich historii.
Tak. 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 Ale składam hołd książce jako takiej i ten opis właśnie tego antykwariatu jest tym osobistym moim hołdem. Składam hołd bibliotece jako takiej i Jako Bibliotece Jagiellońskiej. To jest jeden z moich najukochańszych cytatów. To jest opis Zagajewskiego Biblioteki Jagiellońskiej. Tu chciałam zwrócić na taką rzecz uwagę, mianowicie uzbierało się w tej książce sześć, teraz, bo ponieważ przygotowując się przeczytałam ją jeszcze raz, uzbierało mi się sześć metafor morskich związanych z Krakowem. Się okazuje, że właśnie aż w sześciu miejscach ktoś porównuje jakąś budowlę albo jakieś miejsce albo do morza, albo do statku. To jest niezwykle ciekawe, ale ponieważ ja bardzo kocham morze, więc prawdopodobnie wybierałam te cytaty właśnie przyciągnięta tymi metaforami. I to też jest jakiś mój rys osobisty w tej książce. Składam hołd Stanisławowi Pyjasowi. To jest dla mnie bardzo ważna rzecz, że byłam szczęśliwa, że znalazłam opis Brandysa, dzięki któremu Pyjas mógł do tego przewodnika zawędrować. Składam też hołd Ewie Demarczyk, dlatego że to miejsce, w którym my się znajdujemy, oczywiście mogłam opisać na tysiące różnych sposobów, prawda? Mogłam ugrzęznąć tutaj w tych anegdotach, w tych wszystkich historyjkach, ale ja zrobiłam coś takiego, że tylko przytoczyłam fragment Tuwima z piosenki Grande Valse Brillante Demarczyk i po prostu przywołałam tę genialną trójcę, to znaczy Tuwim, Demarczyk i Zygmunt Konieczny. I to jest dla mnie cała piwnica, to znaczy nie chciałam właśnie tego miejsca rozdrobnić na jakieś historie, które zresztą już zostały wielokrotnie opisane.
Jeszcze niespodzianka. Państwo tutaj przychodząc do nas otrzymali losy. I teraz poproszę do nas panią Justynę, która te losy ma. Ktoś z Państwa za chwilę otrzyma książkę, o której tutaj dzisiaj była mowa, z dedykacją pani autor.
W takim razie może ja przejdę do tej zapowiedzianej i równie miłej części spotkania i w tym celu może prosiłabym naszego gościa o wylosowanie jednego szczęśliwego numerka. Proszę dobrze zamieszać i wylosować. Oczywiście, ale i ten jeden to wyjątkowo. Numerek 15. Czy jest taki na sali? Musi gdzieś, tak? <laughs> Jest pani, tak, zapraszam. Pozostałym uczestnikom dziękuję bardzo za przybycie i oczywiście zapraszam na kolejne.
No i po co takie życie literackie? Te spotkanka poufałe gdzieś w piwnicy? Pisarz lepiej niech w domu zostanie, po co strzępić język po próżnicy.
I po co chadzać mostem Piłsudskiego na Podgórze w ubraniu tym samym co zawsze? Przecież tam, na Staromostowej, nikt nie słyszał o absurdu teatrze. Niepotrzebna jak powietrze, zatrute smogiem. Niepotrzebna jak ksiądz proboszcz, który po nocach ma problemy z dekalogiem. Po co tak od razu strzelać sobie w głowę na błoniach, kiedy nie ma o czym pisać? Jeśli czujesz, że z epoką się minąłeś, spróbuj wreszcie porządnie się wysypiać. No i po co taki nadmiar kokainy zażyć w szpitalu przy Wrocławskiej? Dzisiaj piękne w białych kitlach dziewczyny przywiązałyby cię do łóżka paskiem. Niepotrzebny jak powietrze, zatrute smogiem. Niepotrzebny jak ksiądz proboszcz, który po nocach ma problemy z dekalogiem. Taki przewodnik literacki po Krakowie. Tu pływając stateczkiem po Wiśle, Ludwik Wittgenstein układał swój traktat, bo nad Wisłą różne rzeczy można wymyśleć. A przy ulicy Bogusławskiej ostatnie lata przeżył Czesław Miłosz. Nie chodź tą ulicą, mój drogi, żeby ci się nic nie przyśniło. Niepotrzebny jak powietrze, zatrute smogiem, niepotrzebny jak ksiądz proboszcz, który po nocach ma problemy z dekalogiem.